Dobra. Witam wszystkich bardzo serdecznie w dziewiętnastym już odcinku z Grida dwa. Z nami dzisiaj jest bardzo boga ekipa Deadpool,
Cześć.
Racist,
Wal mi konia.
Derko,
Elo, żelo.
Potion,
No siema.
Rekin Biznesu,
Witam serdecznie.
no i Dreamuś, którego jeszcze nie ma.
Siema. Już dołączam.
A, włączamy chłodzenie do gaming laptopa. No i jedziemy sobie.
Tymczasem Neo.
Nie, wiesz co, no bo to od chłodzenia idzie, nie? Bo komputer się załącza i dlatego tutaj przez ten mikrofon tak ten, nie?
Fortnite, Jola, Babaji.
Niestety.
Tak, Pito, Pitoro, Pitoro tak się pu- pi- pucuje, żeby teraz z Wadzikiem wygrać.
Babaji. Babaji.
Aj, aj, aj,
Nie no, ja już wchodzę, stary.
Spal się rozwalę.
Mam nowe ulepszenia samochodu, możliwe, że będzie szybszy i troszkę silniejszy.
No dawać tutaj, bo nie chce mi się już w to gówno grać.
Już wchodzę, stary, już wchodzę.
Kabacek, spokojnie,
No, no już
Nie?
zaraz będziesz
chodzę, to pięć minut
Ej,
kupę w
temu
ej.
pokoju kolejną.
słyszeliście ziomek.
Nie chce mi się w to gówno grać, ponieważ wolę iść srać bęk.
Jeszcze chwilę.
Rel.
Nie będzie na odcinku niestety.
<laughs> A dzisiaj jest taki odcinek, że można by gadać o tym, co się wczoraj działo. Taki wiesz, poimprezowy.
Poimprezowy, a propos poimprezowych, no se wstaw to, a to już ci mówiłem zresztą.
Tak, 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 wstawię sobie, wstawię, no.
Zajebiście.
Co stawisz, no?
No, żeby w takie okienko.
No, na rolki tam.
A, no ta.
Żeby to zostało, ten freestyle z Peza, bo to może być...
A Zikciu tak gównianie polecał w tym freestylu, naprawdę.
Najlepszy jest, najlepszy jest Zikcia, najlepszy jest Zikcia w tej tam Zikciu, Zikciu mówi, Zikciu robi coś takiego. Neo zawija połowę iskę do osiemnastej i odwraca się do Neo i mówi tak, a Neo jest jebanym debilem, a... I wiesz, cała sala nagle za- zaczyna.
No, dobry.
Ale nuta.
Klaszcze.
I cała sala klaszcze. A wtedy wchodzi Pitbull i nawija ole, ole, ole.
Ej, nie zaczęła się jeszcze gierka, co nie?
Zaczęła się teraz.
No właśnie się zaczęła.
Nie.
Baba G, Baba G. La Bugatti. Maklej.
Bugarili, Maglary. Zikciu mi tak zajebiście wczoraj tego McLarena powiedział, tak, bo coś było McDolarem, czy coś takiego. No i to takie auto, straciliśmy czas, żeby zrobił.
No.
Nie, minu ile? Minutę?
Zobaczcie moją prostotę, Razerek, Nissanik, czarny kolorek.
Ja mam, ja mam nowe barwy.
A nie, to ja, one, ja, na, ja na na auto patrzyłem, ty masz jednak Pitro ładne, ja na na auto patrzyłem, że jest brzydkie.
Kurwa, skąd się No, no, takie brzydkie auto.
Dzięki.
Fotka u mnie jest niewidzialna.
Widzowie, kurwa, przepraszam, że macie. To jest zły dzień dla widzowie.
Jak go widzisz?
O kurwa, coś chyba chujowe te.
I po co to robisz, Neo?
No, ale to ty to... Aha, zaj...
Nie no, wiem, wiem, że to ja, <laughs> wiem, że to ja.
Mój Deadpool nie może się czuć
Chyba...
Uerili.
bezpiecznie.
Chyba chujowe te ulepszenia. Miało lepiej przyspieszać, a nie przyspieszę.
O, o.
Szczerze? Ja się bardziej staram tego, że potkę lekko dotknę i się obaj wyjebiemy, niż ty się we mnie wpierdolisz.
No, ja się boję tak samo łazika dotknąć, co nie? Bo jest tak ciasno.
Nie, przygazuj, kurwa.
No, słusznie szczerze mówiąc.
Zajebiście.
Zajebiście, Derko.
To się wjebałeś we mnie przecież.
Ej, co ja kurwa daję?
Kurwa mać.
O, ale te znaki są zabójcze!
Zacho- No, ja się na góry teraz spinam.
I już kaszlak.
Chyba szlak?
W sumie to zaraz będzie, bo już jak Zikciu mówi, że ten pad wibruje pod kaszlaka.
Nie, masz Derko szczerze przejebane, teraz jesteś kasowany, kurwa już.
<laughs>
Czy jakąś wiewiórkę poślizgnąłem leciutko?
Zajebiście, zajebiście rozpoczynał odcinek na tak szczerze.
Bardzo fajnie, kurwa. Nawet sobie pogadać o imprezce nie można, bo już taki becioro musicie, kurwa, gwałcioro
<laughs>
Myślę, a co ci kurwa?
robić.
Nie możesz gadać?
No to mu.
Kurwa.
To jest Bugatti w tej gierce?
Jest.
Nie chyba.
Tak jest, na, jest, na czwórce.
Na czwórkę.
La
Dobrze,
Ale wyższy level
Bugatti T.
ja byś cały dzień kurwa gadał tylko o
chyba.
Dobra, elo pedale.
Bugatti. What?
Nie wiem, pierdolę tą grę, kurwa, Kabanos tak się kurwa kręci od prawej do lewej, się nie da go wyprzedzić.
What?
Deadpool! Hello!
Widzieliście to panowie?
No ja pojechałem tak samo jak ty, tylko wleciałem sobie przed maskę Deadpoola.
<laughs> To dobrze.
O!
O, super drzewo.
Ja nienawidzę tych map, kurwa, nienawidzę tych map, po prostu zjedziesz na chwilę na pobocze i się wpierdala po prostu.
Na chuj je dawałeś?
No wyspa.
Co ty nie powiesz, bo z łazikiem wyskoczyliśmy dosłownie w powietrze.
A ja nie wiem, jak, jakim cudem ja na drogę wyjechałem teraz. To
Nie.
Każda barierka moja.
Kurwa.
Chyba bajerka chciałem powiedzieć.
Hmm.
chyba gówno. W sensie kupa. <laughs>
Tu masz kaszlaka ten? Czy tak wydech ci Tyrysa? Nie.
Ja?
No.
Nie, to raczej wydech.
Oj, kurwa, mać.
O kurwa, ten jakiego bączka zajebał.
Ja nie wyjechałem jeszcze.
Dobra, widzę, że rekin też chce wojny.
A.
A ktoś nutę zapuścił. A to ja cię tak walnąłem?
Będzie na odcinku.
Ja myślałem, że to Derka tak.
Będzie ten copyright music.
Nie, bo ona ma zmutowanego bota, nie ma na odcinku trudno.
A.
Nie, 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 nie będziemy puszczać, bo nam monetyzację zdejmą.
Myśmy cokolwiek zarabiali z tego.
Bez kitu, no, byś odpadł. <laughs> No to przecież kasę pierzą z tego gówna.
No jak człowieku, to jest firma na to założona.
<laughs>
Już cała. Także nie zjebcie tego, chłopaki. I teraz tak. Lubię czarnych.
Eh, chciałem pozdrowić Czarnucha.
W sensie co? Ale musisz, musisz tak...
Cza, cza, cza.
<laughs>
Dobra.
Musisz tak mówić się...
Chłopaki, chłopaki, jaki jest wasz ulubiony taniec? Bo ja najbardziej lubię walca, czasami też tango, a czasami też cza, cza, czarny jebać.
Ja pierdolę.
<laughs>
Nie, kurwa, to jest... Ten wyścig jest pod znakiem moich, kurwa, beczek co, co chwilę dosłownie.
Kurwa, prawie się rozjebałem przed tą metą.
Nie, słabo, słabo. No, byłem pierwszy, kurwa, no, nie widziałem Dreamusia, żeby to zwalić.
Chujowa mapa.
Kurwa, my tak się trzymaliśmy na początku w trójkę chyba.
Czwórkę nawet.
A Baba G, the Audi, Mercedes.
Naprawdę?
Koziołkowało się chociaż w metę?
<laughs> Tak, tak, tak.
Tak.
<laughs>
A, ale piękna końcówka.
Oj, słuch.
Ale ta kamera jest piękna, jak chyba dostała auto, to cofa
Dziś.
Kariri.
potem na mecie i się, się rozpierdala te bandy.
No pierwszy, każdy chce być pierwszy, ale to raz.
Dawaj, Derko do mety. Derko, the Baba G, the Nissani R trzydzieści cztery G T R.
Neo, możesz do tytułu dać, że jestem bambikiem w dzisiejszych wyścigach.
Dobrze.
Nawet do pięciu.
A to, a to już, no wyjebałeś się to faktycznie, no.
Zależy, no różnie jest.
Szki, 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 szka. Szkiri papa. Fara bum bum bam bam bim. Kiki kaka. Hmm. A tela man's not hot. A tela man's not hot.
Dobra, nie mam pomysłów już na zapuszczanie nutek dzisiaj.
No to tego me jacket.
No tak samo.
A tela man's, man's not hot. Dawajcie man's not hot. Ale kurwa.
I co jest? Z gry mnie skraszowało.
No.
Czekam na...
No to faktycznie Bambik. Baba big bang bing.
Neonerz. No to dobra.
Możecie mnie zaprosić, czy już macie wyścig?
Nie wiem, bo właśnie zatknęliśmy.
O tak, dobrze.
<laughs> Ale wy skręciliście. <laughs> Kliknąłem sobie...
Co ciekawe, przewaliłem Dimusia?
Tak casualowo, tak casualowo sobie kliknąłem G i tak patrzyłem, jak obydwoje lecą kurwa bączkiem.
A ja idealnego boczka zrobiłem, nawet nie przewaliłem nic.
Ej, X D, dołączyłem do was?
Ale nie możesz jechać.
Nie. I chyba mnie z grida znowu. Nie, znowu to samo. A się trochę to...
A.
Nie no, Deadpool mnie lekko.
Nie, pierdzielę tą grę. Znowu to samo jest. Już dzisiaj nie pykniemy.
Co, masz banana poczekalni?
Nie, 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 znowu mi grę crashuje.
Mm. To kurwa kup se kompa chyba.
Putinowski wirus.
<laughs> Nie no, w dupie z tym. To jak ja już do was i tak nie wbiję, to grajcie sobie.
Chociaż posiedzieć do końca w Discordzie.
Co?
Że chociaż posiedzieć do końca na Discordzie, no kurwa, no i chuj.
Sorry, zachlałem wczoraj, spać mi się chce.
A jak ktoś pytał? Zacznijmy od tego.
Tak.
Ja być odpowiedzialny. Tak wcześniej.
Uuu.
Kurwa, chyba te ulepszenia Mercedesa, chyba te ulepszenia Mercedesa nie specjalnie coś dały.
No nie da się, nie dało się.
Dobra, w dupie z tą grą na dzisiaj.
Nie no, mimo szybszy jest, no się tak szczerze.
Siema panowie.
Ja.
Ja pierdolę, że ja się prześlizgnąłem między tym ścięciem tu.
Ej, ja w ogóle, w ogóle ściętego nie miałem.
Tego nie ściąłeś? Co jest?
Nie, nie wiem jak to się stało, ale nie ściąłem.
No przeleciał ten zakręt na wprost po prostu i, i nie ściął go.
No. Bo ja jadę Mercedes.
Kurwa.
Kurwa, ale, ale wiesz, mnie oślepił, oślepiło mnie to, że żeby cię odwalić, tak szczerze.
Jakim chujem się nie odbiłeś?
Nawet nie myślałem o tym, żeby cię wyprzedzić.
Nie wiem, jakim chujem to się stało, no, że ty nie... Ja ci, ja cię do, do rogu dociskam, a ty zdążyłeś wyjechać, więc...
Bo ja już, ja już troszeczkę przy, przyjrzałem mechanikę tej gry, dlatego wiem, jak już to działa.
No nie, nie, ty chuju, kurwa.
Ale wam nie będę tego mówił.
No?
O, dalej to zrobiłem.
Chuju. Ale chuj, słusznie. Jak kurwa, nie wiem, ciekawe, czy bym się wyprzedził.
Kurwa, to jest, a to jest satysfakcja, tak sprawdza, sprawia mi to jak...
No jest chuj. Chuj satysfakcja z tego. Myślę, że czemu to robię każdemu praktycznie.
O nie. Znowu łazik za mną, kurwa.
No kurwa, jadę po ciebie.
Dwa okrążenia, jeszcze, jeszcze jedno okrążenie, ja dupia.
dwieście osiemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt, trzy paki.
Dobra.
Jak ktoś pytał?
O chuj.
<laughs> Trzy paki. Zajebiste będzie na odcinku jutro.
Zajebiste będzie na odcinku trzy paki i jeps, kurwa, coś czułem, że tak będzie. Oglądajmy Derka.
Ja mam świetny zakręt miałem, to jest kurwa tak niesprawiedliwe.
Potion.
Jak kurwa, przecież tak przy, przyjechałeś kurwa przez niego.
Kurwa.
A tu Neo to w ogóle poleciał jakimś prosto. O tak.
A, łazik ścięty. Utracono połączenie z sesją. What the papaji. Halo. Czyli neta mi znowu wyjebał, czy co? No jest internet. No chuj tu chodzi. Halo. Halo. O ja pierdolę. No i cóż, przepraszamy wszystkich tutaj widzów.
Przedź dupę ci jadę.
Ale dawaj, dawaj, możemy się zamienić rolami.
No ale tu są problemy. Halo, halo. Halo. Kurwa, no mnie, ja pierdolę. Co, co za gówno jebane.
<laughs>
Halo, halo.
O, siema, Neo, wrócił ci net?
O, przepraszam widzowie, nie wiem co się stało. Ten, ten, ten.
I'm so sorry, uh, Twitch administration, cause my internet
U S.
Za co ich przepraszam się?
switch off.
To też jest ciepałe.
Dobra, zaproście mnie.
Spróbuj łazik go zaprosić. Nie wiem, czy zaprosimy, mamy chyba zamknięte lobby.
No to send me, send me, kurwa, invite to play a
No zaproś go łazik, spróbuj.
Błagam.
game with you.
Musimy zrobić jakiś podca- musimy zrobić jakiś podcast.
Kurwa, no i chuj.
To też chciałem.
A to by też chciało, dobra, to i. No my sobie też zrobimy podcast, ja nie wiem, o co ci chodzi, no z tym.
Nie da się.
Masz takie parcie na podcast?
Nie da się zakłócić.
No, patrzcie na podcast.
No, nie wiem, kto by kurwa takiego pierdolenia słuchał.
Dobra, ro robię ten. Yy, wszystko na jedną kartę stawiam teraz.
Czyli na co?
Gdzie?
Kurwa!
To się wyjebiesz albo nie?
Ścięło cię też?
No, sięło, sięło.
A chociaż tyle. Bo tu w każdym okrążeniu nie ścinało i teraz nagle po prostu pojechałem, już się trochę stresuję bardziej, bo ty jedziesz za mną i coś się musiało tak odpierdolić.
Zajebisty odcinek. Przyjebałem trzy paki i mi internet rozłączyło.
Co? No to odcinku mi ścięło.
Nie, jest dobra. Dobra, git. O B, you can be smoked by O B.
No to jest kurwa meta, to już chuj. Jak się nie rozjebałbyś tutaj teraz, to...
Tutaj się łazik rozjebał, to jest jego rocznica rozjebania.
Ale chuj, chuju. Policzymy się na następnym wyścigu.
No zajebiste to było, tak szczerze.
Ale nie ma chuja, że chwalę
Ale wiesz, na początku chciałem tylko zajechać, na początku chciałem tylko zajechać, a potem zobaczyłem tą zbliżającą się barierkę, mówię, kurwa, to będzie coś pięknego.
Halo, zaproście. Halo.
No, no nie da się zaprosić podobno.
Halo, zaproście. A to ktoś chociaż próbował?
Tak, nie da się.
No tak, ja też widzę, że się nie da.
Ja nawet nie dałem.
Nie możesz próbować dołączyć do nas.
A spróbuj tak jakoś dołączyć właśnie.
Wyzwanie globalne oraz system rywali działają w oparciu o witrynę RaceNet.
Jak Kabanos. I, i, który to wyścig?
By uzyskać do nich dostęp,
Drugi.
Tak.
stwórz darmowe konto RaceNet.
Jeszcze trzy są czy pięć dane?
Musisz nam tylko podać parę szczegółów.
Pięć, pięć.
Pięć jest.
O kurwa, mi się już nie chce.
Co jest grane?
A czemu nam się nie ma?
Ej, oglądaj grę.
No to chociaż oglądaj.
Nie działa.
Bo ja ci muszę zaakceptować, teraz możesz oglądać.
Nie, poczekaj, nie, nie, nie. Ja dołączam do grupy z twojego zaproszenia starego.
U, mądre. Ty, to jest zajebiste.
Tworzenie gry?
Ej, to jest dobra przekmina.
Jestem.
To jest dobra przekmina, żeby zrobić więcej invite'ów, co nie? Żeby ziomek miał więcej invite'ów. To wbicie, czajcie tą przekminę?
Tylko nie wiem jak...
No.
Głos, wszyscy. Zaproś znajomych, obejrzyj ustawienia. Nie mogę jakby... Ale może jak się rozpocznie wyścig, to wtedy zawody, zawody w toku.
Kurwa, kto to był?
Ja się wjebałeś, ty tak kurwa dosłownie przed maskę jak skręciłem.
No, wbiłeś teraz na wyścig, czy nie wbiłeś w
Kurwa.
No luźno,
końcu?
Nie, ja jestem w lobby, ale nie wiem jak wbić na wyścig, bo tu pokazuje, że zawody są w toku.
tak to nie. I ostatni jesteśmy przez to.
Worf.
Ja pierdolę, to ja nie, zacząłem hamować, a o kurwa.
Dobra, w, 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 w,
Miałem wybór albo wpu- miałem wybór albo
Ja pierdolę, nie.
spokojnie, spokojnie,
wpuścić Spotiona, albo
Kurwa się rozjeb...
spokojnie.
wpuścić Spaza i wpuściłem Spaza na pierwsze.
Jezu, ja się kurwa boję tutaj jechać.
O!
Doceniam to, Derko.
Zapomniałem, jaka to trasa jest.
Ładnie.
To jest taka łatwa trasa nawet.
I co, mecz rozpoczął się kolejny wyścig, halo?
Tak.
A, ta.
Jesteśmy w połowie, pi- w
Kurwa.
Kurwa.
połowie.
No to już chuj, dobra, to ja kończę odcinek, dzięki, sorry, elo.
Sorry, tak go wrzucę, chuj w dupę.
<laughs> I tak go wrzucę.
Potrzebuję kasy.
Nie, bo tam jest taki fajny odcinek, że mówię, że lecę trzy paki i się rozjebałem.
Nie krótkie to.
Taki fajny shot, shortów, elo.
O, to szocik, na, na szocik wrzucić.
O piętnaście minut odcineczek szybki, taki trochę dziwny.
Oj, kurwa.
Ale w sumie może mamy polecieć podcast, tutaj widzicie.
Nie, myślałem, że jak wpuszczę spadł na pierwsze, to jeszcze go jebnę, ale się nie da.
Dawaj, jebnij go, kurwa, będzie miał takiego top, kurwa, jak tego nie zjebiesz.
Daleko jest, daleko jest, bo się wyjebałem.
A, on też się wyjebie, spokojnie.
Ostatnie okrążenie to... O, nieważne.
On mówi do
Wyjebał się.
O kurwa,
mnie...
Teraz, tak.
faktycznie się wyjebał.
Ja też.
Też.
Albo odpal...
A chyba i tak już nie zdążę.
Kurwa, nie wiem, co mi się z kamerą stało.
Ty, albo odpalę kamerkę i dupę pokażę.
Ale ma spadzik chuja w gardle, nie będę ukrywał.
Czekaj.
<laughs> I nie tylko w gardle.
Nie. O co chodzi?
<laughs> No, że w
To Bartek.
To jest ta...
dupie. No, że w dupie też.
No.
A, w sumie. Mi kurwa Superman.
Nie dojadę, kurwa, jeszcze do tej mety.
To by było P.
No nie da się, takie auto rozwalone mamy.
O.
Ja też, kurwa, nie mogę, nawet nie mogę się nawet dogonić.
Dobra, chuj, kończę odcinek. Wyścig, a wyścig skończony. Ale to nie gramy nexta chyba, co?
Właśnie chyba nie, bo mi się też nie chce.
Też mi się nie chce. Dobra, to zatrzymujemy nagrywanie. Pozdrawiam i tschüss.
Mm.